Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Chciałam Wam dzisiaj pokazać makijaż popołudniowy na wizytę u znajomych, gdzieś na kawkę czy na drinka. Zaczynamy od nałożenia podkładu, bazy pod podkład. Baza ma w sobie krzemionkę. Ja ją używam do podkładu, do makijażu zawsze na wieczór czy na jakieś dłuższe wyjście. Na, do makijażu codziennego nie, niekoniecznie. Baza ma w sobie krzemionkę, więc ona nie produkuje nam naszego sebum, nie świecimy się, yy, świetnie trzyma się podkład. Yy, następnie podkładam, yy, daję sobie podkład yy, matujący takim specjalnym, yy, specjalnym, o, takim specjalnym pędzelkiem, który nazywa się kopytko. Jest to pędzelek do nakładania właśnie podkładu. Podkład jest komodogenny. Co to oznacza? Oznacza to, że on nie zakrywa nam porów, świetnie dopasowuje się do naszej skóry. Nawilża, co jest, co jest bardzo ważne, nawilża naszą skórę. Nie jest to efekt maski, nie jest to podkład teatralny, który nam robi efekt maski, tylko fajnie wchłania się w skórę. Jest, jest naprawdę fajny w rozprowadzaniu, więc takim pędzelkiem, jak masz odpowiedni pędzelek, bardzo fajnie się rozprowadzi. Rozprowadzam sobie ten podkład, omijam okolice oczu. O. Zobaczcie, zobaczcie jak fajnie, jak fajnie się nam ten podkład rozprowadził. O. I mamy to. Na podkład pod oczy dajemy korektor do oczu. On jest pod oczy, on jest taki brzoskwiniowy. Koryguje nam pięknie wszystkie zasinienia, zmęczone oczy, wszystkie worki pod oczami. Nie ten pędzelek, przepraszam. Wszystkie worki pod oczami, wszystkie, yy, tak jak już powiedziałam, zasinienia, zmęczenie oczu. O. Bardzo fajnie nam tutaj wszystko zakrywa. Zobaczcie, na tym etapie makijażu, jak świetnie już ta skóra wygląda. Pamiętajcie, że żeby trzymał się fajnie podkład, żeby on się nie ciasteczkował, żeby on się nie, nie, żeby się nie wchodził w zmarszczki. Do tego wszystkiego musimy mieć dobrą pielęgnację.
Teraz nakładam puder sypki biały. Dzisiaj nałożymy biały. Yy, nakładamy go sobie od czoła i lecimy sobie wzdłuż. Nie trzeba produktu dużo. On nam, on nam dodaje takiego, jakby to powiedzieć, ta buźka jest taka fajnie wygładzona po tym, po tym podkładzie. Nic się nam tutaj nie, nie będzie świeciło. O, proszę. Tak wygląda buzia na, po nałożeniu pudru. No i troszkę się osypałam, założyłam czarną bluzkę. Na tak przygotowaną buzię zaczynamy oczko. Oczko, dziewczyny, zawsze zaczynam od takiego cienia jasnego, ciasteczkowego, takim pędzelkiem do, do nakładania cieni. Pędzelki, pędzelki także mamy w naszym portfolio. Nakładam go na całą powiekę. Na całą powiekę ruchomą i powyżej. Nadaję oku już taki jasny blask. O. Powyżej brwi, później jeszcze będziemy sobie robić brewki, więc to wszystko się nam pięknie tutaj skomponuje. O. Dalej tym samym pędzelkiem będę sobie nakładała na oko teraz cień taki, taki delikatny, orzeszkowy. Tutaj nad załamaniem powieki. O, żeby to oko otworzyć, dziewczyny. Otwieramy oko, żeby oko było, żeby oko było otwarte, wyraźne. Robimy to na takim właściwie otwartym oku, żebyśmy widziały, wyprowadzając fajnie, roz, rozcierając cień. Cienie nasze mają bardzo fajną pigmentację, więc tego produktu naprawdę trzeba bardzo niewiele. Bardzo niewiele, żeby, żeby efekt był naprawdę fajny. Ja tutaj, dziewczyny, mam jeszcze takie lustereczko po wesprzecie, bo niestety jestem z tych kobiet, które noszą okulary i niekiedy bez y, takiego lustereczka pomocnika mojego y, no nie da rady. Otworzyłyśmy sobie oko tym cieniem orzeszkowym. Teraz takim pędzelkiem ściętym, takim ściętym pędzelkiem nakładam w samym kąciku oka, w samym kąciku oka ciemny cień. O. I tym pędzelkiem wcześniejszym blendujemy, blendujemy sobie, sobie ten ciemniejszy cień z tym naszym jaśniejszym orzeszkowym. Pędzelkiem kuleczką nakładam sobie delikatnie tego wcześniejszego, jaśniejszego cienia pod powiekę dolną. O. I tym samym pędzelkiem rozcieram troszeczkę tego ciemniejszego brązu. Tak, żeby pod to oczko, ta dolna powieka też była zaznaczona. O, w ten sposób. Wyblenduję sobie to jeszcze troszeczkę, podnosząc do góry oczko. Podnosząc oczko do góry. Tym samym pędzelkiem, dziewczęta, dajemy znowu jeszcze ten jasny, ten jasny biszkoptowy kolorek, ten pierwszy, i kładziemy sobie go tutaj pod, pod same brwi, rozjaśniając tym samym oprawę oka, rozjaśniając całe oczko i w kąciku oka. Teraz możemy, możemy dać sobie troszeczkę tego cienia ciemnego, tego ciemnego, ostatniego cienia tutaj na dolną powiekę przy samej, przy samej linii rzęs, przy samej linii rzęs, żeby sobie zaznaczyć delikatnie. Można zrobić też kreskę eyelinerem, można, mm, można to zrobić kredką. W kolejnych filmikach pokażę, jak to zrobić kredką czy eyelinerem. To jest bardzo trudne, dziewczyny, dla mnie słowo. I tutaj sobie tak samo robimy przy samej linii rzęs. O. Chcę, żebyście widziały, ale no tak jak mówię, ja z daleka też nie bardzo, Nie bardzo widzę, dziewczyny. Zobaczmy sobie to bliżej. Mhm. Ok. Teraz na ruchomą powiekę, tutaj z takiej mojej paletki damy sobie taki cień rozświetlający. Te cienie rozświetlające najlepiej jest nakładać palcem. Najlepiej jest nakładać palcem. I ja sobie go tutaj nałożę na, na środek powieki ruchomej. O. Nie wiem, czy to dziewczyny widzicie, ale wydaje mi się, że tak. Dobra. Teraz zrobimy sobie brewki. Brewki robimy precyzyjną kredką do brwi. Uzupełniamy. Najpierw wyczesuję sobie brewki ku górze, delikatnie. O. I uzupełniam brakujące włoski. Uzupełniam brakujące włoski kredką. Kredka jest bardzo fajna, bardzo precyzyjna. Niedużo. To zależy też od Twoich potrzeb. Yy, jakie masz brewki, ile tam masz tych brakujących włosków. Ale brewki musimy poprawić, bo jest to oprawa, dziewczyny, naszego oka. I kładziemy, dziewczyny, nasz y, świetny tusz do rzęs, który pogrubia i wydłuża rzęsy. On ma taką, ja Wam pokażę, taką specjalną szczotkę. O, taką szczotkę, mm, która z jednej strony ma y, włoski bardzo krótkie, z drugiej strony dłuższe. I on świetnie, dziewczyny, pogrubia, wydłuża rzęsy. Możesz sobie kłaść do pięciu warstw tego, tego tuszu. On jest świetny, on się nie skleja, nie osypuje się, nie wysusza i nie osypuje, tak jak no niekiedy to tusze mają to do siebie. O, pięknie nam wydłuża. My, my nazywamy ten tusz y, sztuczne rzęsy w butelce, bo on naprawdę pięknie, pięknie nam wydłuża i pogrubia nasze rzęsy. O. Ja nie wiem, czy to jest tak widoczne, dziewczyny, ale naprawdę ja mam y, moje rzęsy bardzo, bardzo takie lichutkie. Y, sztucznych nie posiadam.
A dzięki temu, dzięki temu tuszowi naprawdę, naprawdę te rzęsy wyglądają bardzo efektownie. No i mogłam sobie tak nakładać i nakładać i nakładać. Dolną powiekę zostawię dzisiaj bez tuszowania. No jest to makijaż taki popołudniowy, delikatny, więc nie musi mieć tej dolnej powieki mocno zaznaczonej, a zaznaczyłyśmy ją cieniem. O, wytuszowane rzęsy. I przechodzimy, dziewczyny, do, do konturowania twarzy. Do konturowania twarzy potrzebujemy taki pędzelek, taki pędzelek magiczną różdżkę, o ja go tak nazywam, zresztą większość z nas go tak nazywa. To jest taki pędzelek ścięty delikatnie i zaczynamy od bronzera. Bronzer nakładamy poniżej, tutaj jak masz kość policzkową, to troszeczkę poniżej kości policzkowej, żeby sobie wyszczuplić twarz. O, żeby sobie wyszczuplić i wyciągamy go tak troszeczkę ku górze. O. I z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Poniżej, tutaj sobie tak o, zaznaczamy i dajemy go ku górze. Mhm. Można dać jeszcze sobie tutaj pod czoło. Można dać tutaj na żuchwę, jeżeli chcesz ją wyszczuplić. Następnie, dziewczyny, nakładamy róż. Róż nakładamy powyżej bronzera. O. Na takie delikatne pućki, ale nie za mocno, bo później jak się przestaniesz śmiać, to ten róż ci opadnie. O. Delikatnie. I ostatnią y, stroną tutaj górną pędzelka nakładamy rozświetlacz. Rozświetlacz nakładamy tutaj pod, pod okiem i na łuku brwiowym można sobie tam delikatnie podsmarować. O, o tak nakładamy brązę, y, przepraszam, rozświetlacz, żeby to oko było i ta twarz, żeby one były takie fajne, rozświetlone. Nakładamy troszeczkę na, na nosek, na łuk Kupidyna.
I dziewczęta, możemy tym samym pędzlem puchatym, który nakładałyśmy puder, po prostu zblendować sobie to wszystko. Połączyć, żeby nie było takich y, kresek. No i cóż, zostały nam usta. Ja na usta położę sobie dzisiaj brązową pomadkę. Wcześniej zrobiłam sobie na usta też peeling i położyłam balsam. W następnym filmiku Wam to pokażę. I malujemy usta. I voilà! Krótki makijaż popołudniowy, może też być dzienny do pracy, bo nie jest on mocny. Makijaż gotowy. Wydaje mi się, dziewczyny, że jest naprawdę fajny, efektowny, delikatny, subtelny. Jeżeli się Wam podoba, zostawcie lajki, odezwijcie się do mnie, napiszcie i bardzo Was proszę o subskrypcję mojej strony. Dziękuję bardzo, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!